Wazektomia, czyli skuteczna antykoncepcja dla mężczyzn. Na czym to polega w prostych słowach? Polega to na odcięciu dopływu plemników do ejakulatu. Nie wpływa na erekcję, nie wpływa na ejakulację, nie wpływa na orgazm i nie zmienia ton głosu. Do niewątpliwych plusów należy zaliczyć najwyższa skuteczność w zapobieganiu ciąży, pozytywny wpływ na relacje między partnerami przez możliwość spontanicznych zbliżeń bez strachu o zajście w ciążę, zdjęcie presji hormonalnej antykoncepcji z partnerki. Podjęcie decyzji o poddaniu się zabiegu wasektomii musi być bardzo świadome i przemyślane, ponieważ rewazektomia, czyli odwrócenie tego procesu, jest bardzo trudne, łamane przez niemożliwe, ale o tym specjaliści wykonujący zabieg wazektomii tobie nie powiedzą. Wazektomia to metoda antykoncepcyjna, a nie ochrona przed H I V czy wszystkimi innymi infekcjami przenoszonymi drogą płciową. W mojej prywatnej opinii wazektomia jest dla mężczyzn, którzy są już ojcami i są świadomi tego, że więcej dzieci w życiu nie chcą mieć. Natomiast jeżeli nie masz dzieci, nigdy nie wiesz, czy w pewnym momencie twój instynkt tacierzyński się nie odezwie, a wtedy będzie to dla ciebie dużym problemem.